Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niebianin i witam was w kolejnym filmie ze Sky Factory. I dobra, przechodzimy do roboty. Mm, dzisiaj zrobimy sobie smeltery, mm, które mieliśmy zrobić sobie już, e, w, planowaliśmy zrobić sobie już w poprzednim e, filmie. E, I teraz tak, tutaj mi się robi chlebek. I widzicie, tego chlebku jest dwa razy więcej, trzy razy więcej w sumie. Jeżeli naszą, nasze zboże przerobimy sobie właśnie na taki jakby, no mąkę, że tak mogę powiedzieć, tak? No. I właśnie... Aha, bo ja tu mam ferrous metal, okej. A na co nie był ferrous? Nie wiem, ale go potem przerobię. Dobra, mm, to tak. Żeby zrobić nasze smeltery, potrzebujemy tych oto czarnych e, brików. E, I teraz jak je zrobić? Je się robi poprzez połączenie sandu, gravelu oraz, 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 oraz... Co to było? E, sand, gravel i clay, dokładnie. Sand, gravel i clay. I dostajemy grout. E, włóżmy sobie ten gravel tutaj. I potem to normalnie... E, super. Eee, <laughs> dobra, wywalmy to. I potem to normalnie składacie sobie tutaj. I jeżeli tak, tak jeden grot wam się przetopi, dostajecie jedną e, tą czarną cegiełkę, tak?
O, właśnie w taki sposób. Dobra. I teraz tak, e, z tego będziemy sobie robić nasze smeltery, czyli wszystkie te tutaj z tych, te rzeczy, tak. E, no to po kolei. Pierwsze, co nam jest potrzebne, to jest oczywiście, e, Smeltery Controller. Ale tutaj książeczkę dostałem sobie. E, wszystkie informacje tutaj są na temat smeltery właśnie. Jak to działa, jak, e, co zrobić, żeby dostać różne surowce, e, na przykład pig iron, który jest trosze, nawet potrzebny, e, i tak dalej, i tak dalej. Jak dostać krew, jak dostać różne takie, no krew, no, pff, dobra, cicho. I tak dalej, i tak dalej. Slimy też tak samo, żeby uzyskać spawner, to nam się też przyda. Em, I różne takie rzeczy, jak to tutaj craftować i jak, no, no jak działa, tak? Dobra. E, mi to jest niepotrzebne. Mhm. Tutaj do naszych książeczek sobie to włożę. Aha, bo tutaj mam ten stary generator. Może się kiedyś przyda. E, dobra. No to tak. Pierwsze już zrobione. Mm, drugie to będzie to. Czyli Smeltery Drain. Ok. Kolejna sprawa to jest oczywiście table. Casting table. E, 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 seared tank, dokładnie. Mm, glass. Robimy w taki sposób i tutaj. Hop. Dobra. E, e, e. I teraz co jeszcze? Mm, oprócz tego przyda nam się Seared Glass albo Seared Window. To zależy. To, obo-, to jest właśnie obojętne. Możecie zrobić sobie co chcecie. Jedyne, czego nie, nie wiem, co jest grane właśnie ze Smeltery, to co to jest to? Casting ba-, e, Basin. No właśnie. Ale się dowiem. E, I teraz potrzebujemy jeszcze bloków. I to jest niestety za mało. Mm, dlatego ja sobie troszeczkę tutaj rzeczy zostawię. I dorobię sobie jeszcze troszeczkę. Sześć. To też będzie chyba za mało. Py, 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 py. Dobra, jeszcze, jeszcze jeden zrobimy i pójdziemy już ma-, majstrować przy tym, tak? Dobra. Mamy tu jeszcze jedenaście potem. Ok. E, tutaj farma, nic wam nie muszę pokazywać, bo tutaj jest jak, tak samo jak było. E, tylko zwiększyłem po prostu obszar, e, sadzenia esencji, bo są, bo są one właśnie przydatne. I po prostu dziabę bez tego cobblestone'a tutaj po prostu o-, oświetliłem to w inny sposób, tak?
Yy, jeszcze fajny sposób taki, żeby glowstone'a tam postawić na środku, to będzie już hu, oświetlenie, że ho, ho. A, i właśnie, i teraz tak. Tutaj zrobiłem już ten cały prąd, potoczyłem, yy, zrobiłem ulepszone nawet kable. Żeby zrobić ulepszone kable, potrzebujemy inwaru, yy, który potrzeb-, żeby go zrobić, potrzebujemy inwar blenda. Yy, a żeby go zrobić, potrzebujemy z tego, sproszkowanego irona i yy, ferrousu. A, to na to był, był mi ferrous potrzebny. No tak. To teraz już pamiętam. Eee, sorry, dawno to robiłem. <laughs> Dobra. I teraz tak. Mm, żeby właśnie te całe e, e, kabelki zrobić sobie. O, tutaj mamy. Potrzebujemy trzech redstone'owych e, em, kabelków, tak? Czy tam rur. Em, trzech redstone'ów i jednego inwaru. I dostajemy trzy takie. To jest, to jest dość, dość kosztowne, ale przesyła bardzo dużą ilość energii. No i tutaj jest większa produkcja lawy niżeli jej zużycia, co jest naprawdę bardzo fajne. I ten kabel będzie sobie leciał tutaj, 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 pod na, na tego, do naszych sprzętów tam przy farmie. Tak więc można powiedzieć, że to jest cała nasza jakby baza ym, prądu, że tak powiem. No główny prąd stąd leci, tak. Okej. I tutaj będziemy mieli nasze smeltery. Mm. Dobra. Mm, nie wiem, czy je postawić od razu przy ścianie, co by było niegłupie, ale tego nie zrobię. Nie zrobię tego, dlatego że... No właśnie, dlaczego tego nie zrobię? Chwila, zrobimy to tak. Mm, tutaj. Tutaj. I teraz tak. Tu będzie nasza lawa. Mi się wydaje, że lawę mogę wziąć śmiało stąd. Mm, dlatego też, jeżeli chodzi o lawę, to się ustawi to tutaj. Hopsa. E, Smeltery Drain. Chwila, co to... Aha, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. Smeltery Drain mm, będzie z tej strony natomiast. Tutaj. To będzie casting table. Mm, Smeltery Controller. On może być... Aha, bo do niego lecą surowce. Do niego lecą surowce, więc on mógłby być tu z tyłu, żeby było najlepiej. Mm.
Czy tak może być? Chyba tak. To zrobimy sobie tak. Tak. Dobra. I z tej strony dziabniemy sobie szybki, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. Ok. Czy już wiemy, jak to ma wyglądać? Wiemy, wiem. Tam są te chmury. jedenaście. Mało. Oj, za mało. Yy, no dobra. To trzeba będzie sobie zrobić więcej tych rzeczy. O tak, tu mam glinę. Mm, sand i gravel. Gravel bodajże uda mi się wykombinować stąd. I to ile? A sand chyba dostanę stąd. No i subcio. Aha. Okej. Dobra. Co jest grane? Aha. To do tego. <clears throat> No widzicie. Wszystko może się popsuć. Ja się tylko nie patrzy. A matko, muszę to przerobić na klej. Tutaj, tutaj i tutaj. dwadzieścia cztery. E, przydałby mi się, mi się, no, przydałby mi się zrobić również, um, również, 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 również e, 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 mm, piecyk e, elektryczny, żeby to mi się szybciej prze-, przepalało. I chyba to właśnie zaraz zrobię. Będzie niegłupi pomysł. E, to tak, zajmiemy sobie podłogę na, na razie. Dobra. Okej. Tutaj trzeba będzie rurę potoczyć przez ścianę. Ona będzie mogła sobie jechać. Mm. Nie wiem, jakoś tutaj górą chyba będzie najlepiej. Tutaj górą albo, albo dołem nawet by było niegłupio. Ale dołem mi się nie chce robić, górą zrobię. Będzie fajniej. Yy, Okej.
Okej, no to zróbmy sobie na razie ten cały piecyk, tak? A właśnie. E, kiedyś wam mówiłem, że będziemy musieli zrobić tutaj sobie przyspieszenie, tak? Żeby to nam się szybko przesuwało, bo jak widzicie, tutaj mamy sporo rzeczy, a one wcale tutaj za, nie, za, nie zapierdzielają za jakąś tam niezłą szybkością, tak? E, dlatego to tutaj trzeba będzie zrobić sobie ulepszenie na szybkość, e, którą możemy właśnie wykonać. I ją zróbmy. E, speed, speed upgrade. Ok, czyli tak, cztery bloki redstone'u. Kosztowne, ale opłacalne. Raz, dwa, trzy. Nie wierzę. Powiedzcie mi, że mam redstone. Nie, no, pewnie będę miał. O, jest. Dobra, tu mamy glowstone, tu mamy iron. Jego można przerobić. Mm, teraz tak, tutaj, tutaj. Dobra. E, złoto i gold nuggety. To tak, gold nuggety mam. Tu, tu. Mm, tu, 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 tu. Tu, tu, tu. I dostajemy cztery upgrade'y, co jest rzeczywiście jednak opłacalne. Myślałem, że dostaniemy tylko jeden, a jednak dostaliśmy cztery. Ok, jest tak. Wkładamy sobie jeden tutaj. I teraz widzicie, szybciej to działa. Wkładamy sobie jeszcze jeden. I jeszcze szybciej działa. Włóżmy sobie full. I teraz zapierdziela to w takiej szybkości. Yy, mi się wydaje... Aha, bo to nie do... Okej. Bo tu się to zbugowało. I to dlatego. Proszę Państwa, co za emocje. No, teraz dojedziesz? No. Czyli z tego co widać, coś tutaj się zrypało. Ale udało się... Udało się to ogarnąć. To nawet dobrze. Nikiel. Też nie możesz znaleźć niklu. No to przecież tu jest nikiel. Okej. Czasami to naprawdę dziwnie szuka. No, ale teraz to chyba się już uda, tak? Tak. Bo tu nie ma żadnych takich dodatkowych rzeczy. Aha. No i subcio. I to się będzie wysyłało ładnie, pięknie. Yy, I taka szybkość na razie nam wystarczy. Tutaj wcale nie potrzebujemy szybkości, bo to ładnie, pięknie tutaj nadąża. Yy, możemy tutaj włożyć sobie gunpowder. No. I subcio. O to chodziło. Mm, sztabki. Sztabki będą na dole.
A póki co muszę je trzymać tutaj. Eee, dobra. O, mamy nasze cegły. I teraz tak. Jedziemy. Powinno mi już starczyć. Albo nie. Nie, jednak mi nie starczy. E, tu, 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 tu. I jeszcze tutaj trzy. Będziemy może, mo-, mogli zacząć przetapianie. A potem się po prostu zwiększy wysokość, żeby było, żeby dało się używać więcej miejsca w smeltery, tak. Ehm, <laughs> Dobra, potrzebuję gliny. Znowu. Super, super. Tu, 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 tu. Nie, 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 nie. Hu, jakby to zamieniły, to by było nieciekawie. Dobra. Teraz tak, y, zróbmy sobie kolejną sprawę, to jest ten piecyk, tak żeby szybciej nam się to przetapiało. Y, F, U, R, N, A, C, E. Mm, I to jest piecyk redstone'owy. Machine frame. Mm, gold, iron i szkło. Szkło, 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 szkło. Mam, mam szkło, mam szkło. E, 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 briki. Okej. No dobra. E, ilu ich potrzebujesz? osiem. Czyli dwie i E wody nam wystarczą. To mi oddaj. E, hmm. Drewno. Drewno. To mogę przetopić? Mogę. Super. Eee, węgiel to chyba tutaj gdzieś mam, nie? On się tutaj gdzieś wydo-, wydobywa. O! Nice. Eee, dobra. Okej, tutaj mamy transportowanie fluidów, czyli, czyli wody, lawy i tak dalej. Eee, I teraz tak, copper. Właśnie, force ingoty. Możemy sobie zrobić force ingoty, które wydobywają nam się właśnie z farmy. Eee, to jest naprawdę coś cudnego właśnie z tymi ingotami, że one właśnie z drzew dropią, ponieważ można łatwo sobie zdobyć, e, mm, no, tak, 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 ten tutaj um, force, no force, no.
Okej. Jeszcze jeden. No i dobra. <clears throat> Z forsą będziemy robić, robić rzeczy później, dlatego że... Ym, dlatego, że tak, tak. Muszę robić wszystko po kolei, bo inaczej mi się wszystko tutaj popierdzieli. Jakie rymy? Eee, chyba, żem przesadził. A nie, nie, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. O tak, e, zrobimy sobie... E, tu jest więcej szkła, tu jest więcej, tu jest, więc, nie, więcej szkła będzie łatwiej zrobić. E, czyli robimy sobie te szkło tak i tak czwórka. Dobra. Szkło tak, tak, tak. Na serio. Dawać mi to. Tu, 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 tu. Jeszcze trzy. No dobra. Teraz nie mam szkła. Muszę iść po sand. What? Aha, nie, no dobra. Coś mi się... No to, że tu widzę, że tutaj to sporo jeszcze czasu zajmie, zanim ja to zbuduję. A czas leci, czas leci. A czasu dużo nie mam, żeby wam to wszystko pokazać. Mm. Dobra, jak najszybciej po prostu zrobię ten pierwszy poziom i, i to będzie tyle. Co my tu mamy potrzebnego? Floppy dyski, matko boska, co to jest? British Comedy, what the fuck? Dobra. Mhm. Tu, tu. O kurde. Jeszcze jeden. Czyli potrzebujemy y, pięć ich, tak? Tak, pięć sandów potrzebujemy, żeby to zrobić. A chwila, tutaj był sand chyba. Kurde. Już nie ma. No jeszcze dwa.
Dobra. No, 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 no. Come on, come on, come on. Dobra. I teraz będzie już wszystko, co jest potrzebne. No tak, ten, te piecyki trzeba będzie ulepszyć, bo to się mija z celem, żeby tak długo czekać. Eee, hop. Redstone. Dwa. Złoto. E, tak, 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 tak. E, maszyna, złoto, iron, lead, iron, lead, iron, lead, iron, lead sobie użyję tym razem. Ale tak będzie mi potrzebny przecież... E, szkło będzie mi potrzebne. No to nie, to na początek zrobimy smeltery. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. I teraz tu, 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 tu. Subcio. I jedziemy. Czy ja muszę sobie jakieś surowce, które mogę przetopić? E, weźmy coś na testa, na testa, na testa, na testa, na testa, na testa. Może stąd. E, pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery, siedem, sześćdziesiąt cztery, Git nie będzie silver. Dobra. Tu, tu, tu. Ok. I tutaj powinien nam się już odpalić. Jest, działa. E, do środka wkładamy e, silverory. Mm, I teraz tak. Tu, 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 tu. Proszę, starcz. Tu, tu. Wow. Okej. Okay. No tak. Tutaj trzeba będzie redstone'ową pochodnię dać. Cholera. Hmm. Wiecie co? Mam lepszy pomysł na ten temat. Zrobimy to w sposób taki, żeby nie marnować czasu na pochodnie, to po prostu puszczę to tędy, gdzie to będzie od razu przy pochodni. O. I teraz tak, leci tutaj? Leci. Tutaj się silver dziabnął, przetapia się ładnie, pięknie. Subcio. O to nam chodziło.
I tak niech będzie. I tak tutaj nie, nie wchodzę do środka. Więc, więc niech tak będzie. Dobra. A to naprawdę dużo pociągnie. Ta cała produkcja lawy. I teraz tak. E, kolejna rzecz to jest to. I tu. I teraz trzeba będzie zrobić złoto. E, złoto. E, e, jak to się nazywało? Jak to się nazywało? Chwila. T I N K R S. Oto. Iron Cast. E, e, e. Okej, to jakikolwiek materiał się tutaj położy, to się zamieni. Spoczko. Eee, tu, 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 tu. A, i tak muszę pochodnie tutaj postawić drewno. O, i tam się zamienia w taki ładny tutaj. Wow! Oh, fuck. Oh, fuck! Stworzyłem krew. <laughs> No dobra. To już chociaż wiem, że krew mogę tworzyć nawet poprzez uderzanie samego siebie. Jeżeli w tym siedzę. Super. No kto normalnie wchodzi do podgrzanego stopu, tak? <laughs> Dobra. Mm. Jeny, już myślałem, że ja nie mam w ogóle drewna. Okej, zróbmy sobie jedną pochodnię. Say what? A tak, bo to trzeba aluminium tutaj wylać, albo złoto. God damn it. Y, no to, no momento. Wy, wywalać mi z tym silverem stąd. Won. Hop. I tak. I teraz tak, tu jest to. Tu, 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 tu. Okej, tu można ustawić sobie kolejność. E, potrzebujemy złota albo aluminium. Mm, to nie będzie chyba problem. Chyba. Mm, nikiel, złoto.
To golden ingota to jednak tutaj zostawię. Jest tak, złoto. Op. Super, to mi się zamieni. I musi się tutaj wylać. Potem tak, potoczymy, potem tutaj będą stały wszędzie skrzynie z całymi naszymi ingotami. Stąd po prostu będzie leciała rura, która będzie przechwytywała te przetopione tutaj rzeczy. I to jest cała filozofia. Tą rurę zrobimy już w przyszłym filmie, albo ja to sam zrobię. What the fuck? Stąd wylewa. <laughs> Dobra, nieważne. No, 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 no. Przetapię się. Dobra, i teraz weźmy sobie elektrum. Możesz cholera jasna, co to ma być? Złoto. Jest. A ile tego złota jest? Dwa ingoty. Dobra. Molten elektrum. Nie! Nie elektrum. Boże święty. Co się dzieje? Chwila. Aha, to co to jest na samym dole, to leci pierwsze. Dobra. No co? O! Okej. No. Nie no, tylko nie kre... Kurde, prawda. Tu. No. Jest. Jest. Udało się. Yy. Chyba się udało. Trzeba to będzie teraz ładnie tutaj ustawić, bo to się troszeczkę popsuło. Puste. No, straciłem troszeczkę rzeczy, ale to nieważne. Chociaż działa, tak? Mm. Okej. I teraz od góry się tutaj potoczy rury z tymi całymi rzeczami. No, ale to już zrobimy w przyszłym filmie, tak więc smeltery mamy ukończone. Jeszcze wystarczy tylko potoczyć do niego kable, e, czy tam rury. No i to jest na tyle, moi drodzy, w tym filmie. E, dzięki za oglądanie. E, trzymajcie się. Na razie. Cześć!